Siemko moi małpki, a, dzi- a dzisiaj ten, e, będziemy sobie e, patrzeć na całą historię kurde, mojego skina. E, mam nadzieję, że wszystko, co tam zrobię, wam się spodoba. I będę dodawał sekretne bonusy do moich filmów, więc oglądajcie do końca. Nara. E, to znaczy, no, lecimy film. Mój, mój pierwszy skin ogólnie wyglądał tak. No, początkujący. Tutaj macie tą czapkę za tysiąc shiny rocków. Całkiem fajna. E, Kolor e, limonkowy. Zapomniałem, jaki kolor, ale to miał być limonkowy. E, nick, tak jak, tak jak się nazywa mój klan. Właśnie stąd się wziął, z mojego pierwszego nicku. I wy... Dobra. Następny skin. Mój następny skin wyglądał w taki sposób. E, wstydzę się go dotąd. I mój pierwszy legendarny kosmetyk. Nagroda dla wszystkich. Babeczka. Babeczka legendarności. I balonik jeszcze uciekł. Dobra. Balonik taki niebieski, nie? Błąd, to błąd. Błąd! Dobra, transformacja. Następnym było, no, nadal prawie że nic się nie zmieniło, ale patrz, fajne. To się powinno świecić, nie? Ale to tam już naprawili. Jakby coś G T, G T tu w tamtych czasach było bardzo często i cupcake znany nam. Dobra, ale następna. E, chwila, to będzie najlepsze, to od czego mnie wszyscy już znacie. Więc następne. Dobra, najistotniejsza przemiana, czyli przemiana wąsa, klat, sklatowy styl. I uwaga, mój nick legendarny Wii. I żółty kolor. Właśnie dlaczego akurat żółty? Tak patrzę, limonkowy, coś, coś, coś taki za częsty, więc sobie biorę żółty, nie aż taki. Dobra, następna przemiana. Sibi, sibi, dziaba, sieba. E, na tej przemianie wracamy już coraz bliżej do normalności. Więc tutaj normalnie już po Halloween update'cie, nie? Takie rzeczy sobie nakupiłem. I nic w sumie za bardzo się nie zmieniło. I teraz naj... najważniejsze. Naj, naj, naj. To się nazywa, uwaga, uwaga! Kopk! E, ciasto na ryju. Oh yeah, baby. I następna przemiana będzie moja ostatnia. Dobra. Let's go. I wróciliśmy do początku odcinka, takiego starego skina, więc wielkie dzięki za oglądanie. W opisie macie mój color code, żebyście sobie używali, kiedy chcecie i dobra.